Dziękuję bardzo. Zapraszam teraz Państwa na rekonstrukcję historyczną.
Co? Włączyłem, no.
Dnia 1 września roku pamiętnego Rus napadł na Polskę z kraju sąsiedniego.
Czasy II wojny światowej. Kulminacja chaosu, terroru i szaleństwa. Żołnierze polscy z zaciekłą determinacją bronią swojego kraju przed niemieckimi najeźdźcami. Giną kolejni żołnierze, ludność cywilna i dzieci.
Dnia 1 września roku pamiętnego Rus napadł na Polskę z kraju sąsiedniego.
31 lipca 1944 roku komendant główny Armii Krajowej, naczelny wódz Polskich Sił Zbrojnych, generał Tadeusz Bór-Komorowski wydaje komendantowi okręgu AK Warszawa Miasto, pułkownikowi Antoniemu Churchillowi Monkerowi decyzję o rozpoczęciu 1 sierpnia 1944 roku o godzinie 17 powstania w mieście Warszawa.
Najczęściej się mówią na naszą Warszawę, Warszawo kochana, dziś jest miasto sławe.
31 lipca 1944. Warszawa, czwarty rejon Nowa Praga. Godzina 16. W przededniu wybuchu Powstania Warszawskiego na warszawskiej Pradze nowo przyjęci żołnierze w szeregi Armii Krajowej VI Obwodu Warszawskiego Praga składają przysięgę swemu dowódcy w obecności kapelana oddziału Słowany.
W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej, kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia, i przysięgam być wierny Ojczyźnie mej, Rzeczypospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary życia mego.
Prezydentowi
Rzeczypospolitej Polskiej i rozkazom naczelnego wodza oraz wyznaczonemu przezeń dowódcy Armii Krajowej będę bezwzględnie posłuszny, a tajemnicy niezłomnie dochowam, cokolwiek by mnie spotkać miało. Tak mi dopomóż Bóg. Dowódca oddziału przyjmuje przysięgę słowami: Przyjmuję Cię w szeregi Armii Polskiej, walczącej z wrogiem konspiracji o wyzwolenie ojczyzny. Twym obowiązkiem będzie walczyć z bronią w ręku. Zwycięstwo będzie Twoją nagrodą. Zdrada karana jest śmiercią.
Albo go wyłączyć i włączyć.
Naprzód do boju, żołnierze, Polski podziemnej za broń. Boska potęga nas strzeże, woła do boju was dzwon. Godzina pomsty wybija, za zbrodnie, mękę i krew.
To się przestawię, jak ci jest lepiej, to się przestawię.
Do broni, Jezus Maryja, żołnierski woła na ser.
Zorza wolności się pali, nad Polską idące Moc nasza przemoc powali, nowy dziś rodzi się świat.
Godzina pomsty wybija za zbrodnię, mękę i krew.
Do broni, Jezus Maryja, żołnierski woła na zew.
Do broni, Jezus Maryja, żołnierski woła na zew. Za naszą wolność i waszą, bracia, chwytajmy za miecz.